Pieczemy sobie nasionka. Damy trochę trawy. Albo patyków, patyków mamy więcej. Zjemy. La, la, la. Łopata. Dobra, robimy linę i włócznie. Teraz będziemy mogli już walczyć z pszczołami i zrobić sobie ule. Ule. O, jak widzicie, Wilsonowi już wyrosła broda, co się przyda na zimę, dla której nie zgolę. Ale tu mnóstwo patyków jest. Dobra, łapiemy to. Ale zauważyły to. Ale to nic, uciekniemy. Teraz muszę sobie przypomnieć, gdzie było to miejsce na pszczoły. Jakbyśmy złapali motyle, to byśmy mogli wszędzie mieć to miejsce. Tylko te motyle musimy mieć. O, właśnie. Bo w tej grze jest o tyle dziwnie, że po złapaniu motyla i posadzeniu go na ziemi wyrasta kwiat. O, kolejny motyl. Dobra, teraz czas pozbierać drewno na zbroję. Jakieś takie wielkie drzewa. Może to. Nasionko. I trawa.
Ile mam desek? 10. O, motyl. Chodź tu, złapię cię. Mam cię. Jedzenie. Jeszcze muszę jedzenie nazbierać. Bo mam go mało. Właściwie nie miałem wcale. Gdzie są te krzewy marchewkowe? Tak, marchewki też można pozbierać. Tu jest marchewka. Tu jest marchewka. Dwie marchewki. Oczywiście ta jedna farma nas przy życiu nie utrzyma, bo zanim urośnie coś na tej farmie, to byśmy 3 razy z głodu umarli. I tak. Zbroja, log, dwa sznurki, czyli trawa. Pół trawa, 6 trawy. Trawa jest tam. Jest 6 trawy. 6, tak. I robimy taki drink, że bierzemy to. Plecak odkładamy na ziemię. Zakładamy to. I nasza włócznia. A na głowę siatkę, którą znaleźliśmy wcześniej. I idziemy walczyć z ulem. Daj, daj, daj. Chyba żyje. Na ostatnia strzała. Dobra, udało się. To damy zamiast... A miód możemy zjeść. Dobrze leczy. Dobra. Co możemy zjeść? Możemy zjeść marchewkę. Bo miodu się nawet nie opłaca teraz jeść. Dobra, jeszcze dwie deski, czyli... Jak zwykle drewno. Dobra, miód tutaj. Gdzie jest nasza siekiera magiczna? Tu jest. I ścinamy kolejne drzewo. Przydałoby się też jakieś posadzić, żeby tak pusto nie było. O, kwitnie. Ile mam tych desek? 5. Za mało. Jeszcze zdążymy jedno drzewo skosić.
Jest. 8. A ile trzeba na deski? No, starczy. Tylko czym my będziemy palić? Ognisko oczywiście. Dwiema szyszkami nie przepalę całej nocy. Jeszcze pozbieram patyki patykami. Przepraszam. Dobra. Szyszki. Do ognia. I 4 patyki. Raz, dwa, trzy, cztery. Teraz pieczymy te marchewki. Raz, dwa. I jemy. Walka z pszczołami prawie w ogóle nas nie zraniła. Dzięki tej siatce one nam prawie nic obrażeń nie zadają. Teraz tak. Machina. Deska raz, deska dwa. I możemy zbudować ul. Już go mamy do postawienia. Ale postawimy go rano. Co tu możemy jeszcze? To ten piorunochron. Co by się przydało zrobić? Dobra, jest już dzień, więc idziemy znaleźć miejsce dla naszych pszczół. I to może zrobimy gdzieś tutaj. Tylko usuniemy stąd tą marchewkę. Teraz gdzie to jest? Bee-box. Zbudujemy go gdzieś tutaj. A wokół tego porozstawiamy kwiatki. I dzięki temu ta jedna pszczoła, ale później będzie ich więcej, będą łapać, zapylać kwiatki, a my będziemy mieli z tego miód. Dobra, pasowałoby się gdzieś wybrać, gdzieś w te rejony. Się wybierzemy dzisiaj.
Kolejny wielki pusty teren. Bez sensu istnienia. Jest też i las. Tu chyba też nic nie ma. I to już jest ta łąka. Może zajdziemy przy okazji do tych bawołów. Jeśli będą tu blisko, bo tam daleko aż nie będę szedł. No może gdzieś tu blisko będą. Po kupę. Bo więcej tą drogą byliśmy, nie byliśmy. Może ona gdzieś do sensownego miejsca prowadzi. Mamy materiały na ognisko? Nie mamy. O! Jak super. Dzięki temu, jak zginiemy, będziemy mogli się odrodzić. Tu ten pan miał pochodnie. Tu jest jeszcze wormhole. Jak do tego wskoczymy, znajdziemy się gdzieś w innym miejscu. Ale to kiedy indziej tam wskoczymy. Zauważyłem, że muszę tak z tą pochodnią. O, świnka. Czyli tu była cała wioska świnek. O, jak super! Mamy wioskę świnek wraz z wodzem. O ile dobrze pamiętam, temu wodzowi możemy dać jakieś mięso, takie grubsze mięso. Albo jakieś zabawki z grobów wykopanych. Dostaniemy złota. Złoto. Ale jest wioska świnek. Choć nie spodziewałem się tego po tej dróżce. Zazwyczaj znajduje się wioski świń na drodze z kamienia. Tu ostry zakręt. Aha, musimy nakopać drewna.
Tu. Kolejne ognisko. Kolejny domek. I dziwna rzecz. Tam coś. Co to jest, nie wiem. Ale to chyba jest potrzebne, żeby zrobić portal w tamtych... Tam, gdzie znaleźliśmy te takie wielkie roboty. Tam, gdzie były marmurowe posągi. Dobra, idziemy dalej. Może coś jeszcze znajdziemy. Tu są stawy. Kolejna niebezpieczna rzecz. No szkoda, że wcześniej tego nie znaleźliśmy, to byśmy się obok tych świń urządzili. Kolejna dziura. Idziemy, idziemy, idziemy. Zaraz cię nakarmimy, Wilson. To jest jakaś dróżka, czy one są tak posypane przypadkowo? Ale co to za biom, że tu jest pełno tych kamieni? To jest zwykły biom. Ale jeszcze nie widziałem, żeby tak dużo kamieni było na takim biomie. Dobra, robimy tutaj taki miks. Bo Wilson już narzeka, że jest głodny. To dziś na kolację zje pieczone marchewki. Zagryzane dwoma pieczonymi borówkami. To powinien raczej być dżem. Kurde, mieliśmy się wybrać po kupę, a wyeksplorowaliśmy pół mapy. No nie pół, ale takie ważniejsze elementy. Nie mam daleko do tej wioski świń. Więc jest spoko.
A to jest dźwignia. A, chyba już wiem, do czego to służy. Ona służy do tego, żeby w tym miejscu, jak był taki pośrodku tego marmurowego pałacu, placu raczej, był taki kamień i z różnych części, które się znajdzie. Zbieramy sobie przy okazji trawy trochę, patyków.